Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, moi drodzy, moi drogie. Spotykamy się dzisiaj, bo dzisiaj jest wyjątkowy czas, wyjątkowy moment i tym momentem jest nów księżyca, który za chwilę 19:55 będzie tak naprawdę <laughs> nów w pełni, jakkolwiek to brzmi, będzie ta kulminacja tego momentu. I chciałabym Was zaprosić na medytację właśnie specjalnie z powodu tego nowiu. Ja praktykuję medytację w tym dniu taką ze szczególnym, tak samo na pełnię księżyca, jak i na nów księżyca, z takim szczególnym celebrowaniem tego momentu, dlatego że zauważyłam już dawno, dawno temu i pokazało mi to przede wszystkim moje autystyczne dziecko, że jednak ten księżyc ma bardzo duży wpływ na Was. Nie wiem, jak Wy się dzisiaj czujecie, ale ja mogłabym położyć się i spać przez cały czas. Tak na mnie dzisiaj wpływa księżyc i widzę po moim dziecku, po moich bliskich, że jest to podobnie. I to tak naprawdę nie ma znaczenia, czy my w to wierzymy, czy nie. Możemy sobie zrobić tak jakby taki wspomagacz, taki dodatkowy rytuał, który pozwoli nam przyciągnąć troszeczkę więcej, wykreować w swoim życiu troszeczkę więcej. Więc moi drodzy, jeszcze z 2 minutki, żeby wszyscy mogli dołączyć, te osoby, które chciały dołączyć. Cześć Beatko, cześć Marta, witajcie, witajcie. I myślę sobie, że za chwilę będziemy zaczynać tak, żeby w tym kulminacyjnym momencie, czyli o 19:55, żeby być w trakcie już w stanie koherencji serca, żeby wejść w tą przestrzeń swojego serca. I nów jest takim czasem, kiedy z łatwością przychodzi nam odkrywanie naszych marzeń, ale też sianie tych marzeń, przede wszystkim sianie tych marzeń, bo to pokazuje nam tak naprawdę, nów księżyc się zaczyna, tak? On teraz będzie stopniowo, stopniowo, stopniowo się dopełniał. Słuchajcie, muszę jakiś kod wprowadzić, bo mi coś tutaj Facebook blokuje. I żebym mogła Was zobaczyć też w grupie. I już dajcie mi dosłownie sekundkę.
Nów jest tak jakby początkiem, to jakbyś dostała czystą kartkę, na której możesz narysować przepiękny obraz swojego życia, którego byś chciała, tak po prostu. To, czego chcesz, dzisiaj możesz to zasiać i zacząć pielęgnować. Posłuchajcie, z jednej strony my siejemy, a później potrzebujemy to pielęgnować w sobie, pielęgnować te marzenia, ale i też każdego dnia, w każdym momencie pokazywać wszechświatowi, że jesteśmy gotowi na przyjęcie tych wielkich rzeczy, tych właśnie wielkich rzeczy z naszych marzeń. I wtedy wszechświat zaczyna nam to dostarczyć, czyli kiedy my jesteśmy taką jedną wielką celebracją życia. I ja teraz nie mówię o piciu szampana, o tego typu rzeczach, o tym, że mamy już nie robić nic, co jest przyziemne, ale nawet zwykłe obieranie ziemniaków możemy zrobić w celebracji po prostu. Możemy to zrobić z błogosławieństwem tych ziemniaków, z błogosławieństwem tych osób, które będą te ziemniaki jedli, więc jakby wszystko jest dla nas. Okej. Moi drodzy, myślę, że możemy powoli już zaczynać. I zaczniemy od tego, że wejdziemy sobie w stan koherencji serca. Oczywiście, jeżeli teraz jedziesz samochodem, jeżeli robisz coś, co zagrażałoby jakkolwiek twojemu życiu, bezpieczeństwu i tak dalej, to nie medytujesz z nami, zrobisz sobie tą medytację później, ona czy w grupie, czy na moim kanale na YouTubie zostanie, będziesz mogła ją sobie odsłuchiwać. W ogóle poczytajcie sobie w internecie, ja nie jestem specjalistą, więc nie będę wam tego tłumaczyła, ale te najbliższe kilka dni jest bardzo szczególne w astrokalendarzu, tak bym powiedziała, otwiera się jakaś brama lwa czy coś takiego i to jest też taki czas naszego odrodzenia, to jest taki czas, kiedy my możemy tak jakby na nowo wymyślić sobie siebie i możemy zacząć to tworzyć. Przecież to tworzenie siebie na nowo to jest coś, co my robimy tutaj w tych przestrzeniach cały czas, tak? Ja was wciąż pytam, jak chcesz się wtedy czuć? I dzisiaj też chcę, żebyś ty zapytała swoje serce w trakcie tej medytacji, jak ty się chcesz czuć w tym nowym życiu. To nie jest ważne to, co ty tam zbierzesz, jakie marzenia, czy to będą Karaiby, czy Majorka, czy cokolwiek innego, czy to będzie Wrocław, czy Poznań, tak, gdzie ty będziesz mieszkać, w jakich okolicznościach, ile będziesz miała pieniędzy, tylko jak ty będziesz się czuła w tym swoim nowym życiu, jak ty będziesz o sobie myślała. To jest ta kwintesencja tego kreowania nowości, bo można mieć cudownego Mercedesa, można mieć cudowne wakacje, a i tak mieć w środku pustkę. Więc moi drodzy, jeżeli możesz się zrelaksować, usiąść w spokoju, pobyć ze sobą w ciszy w tej chwili, tak żebyś mogła słuchać tylko mnie, wyłącz wszystkie przeszkadzacze. Jeżeli będziesz czuła się bezpiecznie, zamknij w pewnym momencie oczy I po prostu w tym momencie, kiedy już możesz usiąść swobodnie, zacznij ze mną swobodnie oddychać. Najpierw po prostu obserwuj swój naturalny oddech, jak powietrze wchodzi do Twoich płuc, kiedy bierzesz wdech, jak wychodzi z nich, kiedy to powietrze wydychasz. Obserwuj przez chwilę swój naturalny oddech, jeszcze nic z nim nie rób. Twoja koncentracja jest w 100% właśnie na Twoim oddechu. Pamiętaj, że on zawsze jest idealny, zawsze jest najlepszy, zawsze jest dobry. Nie oceniaj tego, w jaki sposób oddychasz, jak oddychasz. Po prostu oddychaj. Pozwól sobie, żeby powietrze swobodnie przepływało z Twoich nozdrzy do Twoich płuc, a później, żeby wypływało. Wyobraź sobie, że każdy strumień powietrza, który wdychasz do swoich płuc, to strumień oczyszczającej, pięknej, dobrej, ciepłej energii, która wchodzi do Twoich płuc, a z każdym wydechem wydychasz wszystko to, co niewspierające, co trudne. Teraz razem ze mną weź długi, oczyszczający wdech i wydech. I jeszcze raz weź wdech i wydech. Postaraj się, by każdy kolejny wdech i każdy kolejny wydech był coraz dłuższy. Weź jeszcze raz wdech i wydech. To jest ten moment, kiedy przenosimy naszą uwagę z naszego oddechu na nasze serce. Spróbuj wyczuć, możesz położyć swoje ręce tak jak ja na klatce piersiowej i spróbuj wyczuć pod palcami bicie Twojego serca. Nadal oddychasz, ale Twoja koncentracja jest teraz tylko i wyłącznie na Twoim sercu. Poczuj, jak Twoje serce w Twojej klatce piersiowej uderza raz za razem, jak pompuje krew, zasila cały Twój organizm. Poczuj, jak w Twoim sercu, właśnie w tym pulsowaniu, rośnie niesamowita, piękna, biała, czysta energia. Poczuj, jak Twoje serce staje się tą energią i jak ta energia wylewa się z Twojego serca na całą Twoją klatkę piersiową.
Cały czas koncentruj się na swojej przestrzeni serca. Tylko to jest teraz ważne. Poczuj teraz, jak ta energia z każdym uderzeniem twojego serca zaczyna w tobie rosnąć. Jest jej w tej chwili już tak dużo, że zaczyna się rozlewać na resztę twojego ciała. Idzie do twojego brzucha, do twoich pleców. Poczuj, jak ta energia rozlewa się do twojej miednicy, twoich nóg, palców stóp, do całego twojego ciała, do twojej szyi, do twojej głowy, do twoich rąk, do palców stóp, z palców rąk. Poczuj, jak całe twoje ciało pulsuje w rytm tej czystej, pięknej energii. Poczuj, jak to ty stajesz się niesamowitą energią. I to jest ten moment, kiedy czujesz to pulsowanie w całym twoim ciele, kiedy możesz poczuć, że twoje ciało zaczyna się delikatnie kiwać do przodu i do tyłu albo na boki, kiedy czujesz, że być może twoje stopy, twoje ręce, czubek twojej głowy zaczynają lekko mrowieć, to jest ten moment, kiedy osiągasz stan koherencji serca. Co oznacza, że zaczynasz myśleć swoim sercem. I to jest ten moment, kiedy możesz przywołać do siebie wszystkie wzniosłe emocje, które towarzyszą ci każdego dnia. I przywołaj teraz do siebie wdzięczność. Niech wdzięczność rozleje się tak jak i ta energia na całe twoje ciało. Przywołaj do siebie wdzięczność, poczuj całą sobą, jak ta wdzięczność rozlewa się w całym twoim ciele. Przypomnij sobie, za co ostatnio byłaś wdzięczna. Przypomnij sobie, za co wdzięczna jesteś sobie samej. Przypomnij sobie, za co jesteś wdzięczna wszechświatowi. Poczuj tą emocję w całej sobie. I przywołaj teraz miłość. Miłość jest współtowarzyszką wdzięczności. Kiedy pojawia się w twoim sercu wdzięczność, to i zaraz za nią przychodzi miłość. Przypomnij sobie, kiedy ostatnio czułaś miłość, za co kochasz siebie, za co kochasz wszechświat, za co kochasz ludzi dookoła siebie. Poczuj, niech ta emocja rozleje się w całym twoim ciele. Niech złączy się z wdzięcznością i z energią, która z ciebie emanuje. Poczuj ją całą sobą. I myślę, że to jest czas, żeby poczuć niesamowite wzruszenie. Wzruszenie z tego, że właśnie w tym momencie następuje kumulacja, kulminacja tego momentu nowiu księżyca. I to jest ten moment, kiedy możesz rzucić swoją intencję, kiedy możesz wypowiedzieć swoją intencję. Jeżeli jej nie przygotowałaś, jeżeli nie wiesz co, to możesz powiedzieć taką intencję. Moje serce mnie prowadzi, moje serce wie, dokąd chce iść. Niech tak się dzieje w zgodzie z moim sercem, w zgodzie z głosem mojej duszy. A może masz swoją intencję, to po prostu teraz ją wypowiedz.
I kiedy tak jesteś w przestrzeni swojego serca i kiedy czujesz te wszystkie wzniosłe emocje, to połącz się jeszcze bardziej ze swoim sercem i zapytaj: moje serce, powiedz mi, czego chcesz. Powiedz mi, jak mają wyglądać moje marzenia, jaka ma być moja droga. Powiedz mi, moje serce, który kierunek jest właściwy, który głos, który słyszę w swojej głowie, jest tym właściwym. Pomóż mi, moje serce, podążać właściwą drogą, tą drogą, która jest drogą mojej duszy. Pomóż mi, moje serce, zasiać wszystkie moje marzenia, które są zgodne z planem mojej duszy, które są zgodne z moją duszą. Pokaż mi, pokaż mi, moje serce, co jest tak naprawdę moją prawdą. Pokaż mi, moje serce, to, co chcesz mi pokazać. To jest ten moment, żebyś mogła się wsłuchać w swoje serce, żebyś mogła pobyć w nim i zasiać wszystko to, co twoje serce ci podpowiada. Kiedy otwierasz się na zaufanie do głosu, który masz w sobie, do głosu swojego serca, zaczynają się dziać cuda w twoim życiu. Nagle okazuje się, że wiesz, jaka droga jest właściwa. Nagle okazuje się, że wszystko to, co do ciebie przychodzi, ma głębszy sens. Nagle okazuje się, że kiedy otwierasz się na swoje serce, to i otwierasz się na kreowanie swojej własnej przyszłości. Że kiedy otwierasz się na swoje serce, to tak naprawdę otwierasz się na wszystko, czego masz w tym życiu doświadczyć. Bez oceniania, bez zastanawiania się, czy coś jest właściwe, czy nie. Po prostu otwierasz się. Pozwól sobie na to. Pozwól na to, by ten czas, czas nowiu, zasiał twoje marzenia i żeby kolejne dni były tymi dniami, kiedy zaczniesz kreować swoje nowe życie. Zastanów się, jakbyś chciała się czuć w swoim nowym życiu, jakie emocje chciałabyś, żeby ci towarzyszyły. Jak chciałabyś o sobie myśleć, jak chciałabyś się zachowywać i jakie chciałabyś mieć nawyki. To jest to, co tworzy naszą nową przyszłość w szczęściu, w zgodzie z nami. Nie dobra, które mamy posiąść, tylko właśnie to, jak ja chcę o sobie myśleć, jak ja się chcę czuć w tym moim nowym życiu, jak ja chcę mieć nawyki, jak chcę się zachowywać, jakie mam relacje z innymi ludźmi. To jest dla mnie ważne. I właśnie w tym kierunku najlepiej poprowadzi cię twoje serce.
Zobacz wszystko to, czego chcesz i zacznij świadomie oddychać tymi obrazami. Zacznij świadomie podążać drogą do siebie. Zacznij świadomie otwierać się na to, co na ciebie czeka. Weź kilka głębokich wdechów i wydechów. Kiedy będziesz gotowa, podziękuj sobie za ten wspólny czas z samą sobą, za ten wspólny czas z sobą w medytacji, odkrywaniu swoich marzeń. Powiedz sobie dziękuję, podziękuj swojemu sercu. I kiedy będziesz gotowa, wróć do mnie. Moi drogie, z mojej strony dzisiaj to już wszystko. Jestem Wam niezmiernie wdzięczna za ten wspólny czas. Dziękuję, Roxana, dziękuję. Jestem Wam niezmiennie wdzięczna za ten wspólny czas. Pierwszy raz mogłam spędzić z Wami, to jest niesamowite. I możecie spokojnie kontynuować tą medytację przez kilka kolejnych dni po to, żeby utrwalić to, co dzisiaj się w Tobie pojawiło. Ja Wam z całego serca dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia. Pozdrawiam.